Jakie są efekty dzisiejszego spotkania?
Ja myślę, że ustaliliśmy, jakie będą kolejne kroki od strony formalnej i od strony organizacyjnej. Wiemy, kiedy spotkamy się po raz kolejny, wiemy, co każda ze stron musi przygotować na kolejne spotkanie, jakie dokumenty, jakie przemyślenia pod kątem koncepcji i tak dalej.
Mhm. Mhm. Czyli poszczególne strony, jakby pan mógł powiedzieć, czym się zajmą?
Oczywiście dwie panie konserwatorki będą przygotowywać koncepcję renowacji szafy organowej, poprzedzoną odpowiednimi badaniami, odkrywkami, dlatego że należy stwierdzić, co znajduje się pod obecnymi warstwami farby. Następnie będą samą szafę organową restaurowały. Pan Christian Wegscheider oraz pan Szymon Januszkiewicz, nasi organmistrzowie ze strony polskiej i niemieckiej, będą zajmowali się wnętrzem instrumentu, które zostanie także bardzo szczegółowo zbadane, następnie odrestaurowane i uzupełnione o brakujące elementy. Pani Vogel z niemieckiej fundacji Hermann Reemtsma Stiftung będzie asystowała nam również w sprawach związanych z finansowaniem projektu i będzie także nieocenioną pomocą od strony organizacyjnej. Natomiast pan Martin Rost i Krzysztof Urbaniak oraz ksiądz proboszcz Jan Sintrewicz jako członkowie komisji organowej sprawują nadzór merytoryczny i właściwie również koncepcyjny nad samą renowacją.
Czy Pasłęk w związku z organami, jakie tutaj mamy, może stać się perełką, która przyciągnie turystów nie tylko właśnie z całej Polski, z najbliższej okolicy, mając tutaj na myśli zagranicę, ale też i całego świata?
Zieht.
Davon sind wir überzeugt.
Co do tego jesteśmy przekonani.
Mogę powiedzieć, mogę dodać ze swojej strony, że jest to dla mnie drugie już spotkanie z takim projektem tego typu właśnie w Polsce we współpracy z firmą niemiecką. Brałem udział przy restaurowaniu wymienionych wcześniej organów w Krzeszowie z firmą Jemrich. I rzeczywiście tutaj problematyka będzie zdecydowanie większa, ze względu na to właśnie, że tam było wszystko zachowane, a tutaj wiele rzeczy trzeba zrekonstruować i będzie dla nas ciekawą, myślę, niespodzianką i ciekawym doświadczeniem naprawdę poznać, jakie będzie to ostatecznie brzmienie tych organów tutaj, gdyż faktycznie nie ma przykładów innych porównawczych, także będzie to taka pionierska praca, ten instrument.